Cześć, to ja Gregory i dzisiaj gramy w największą i najlepszą podróbkę I'm a Cat i jest to dostępne na telefonie. Jakiś czas temu chciałem już to wam nagrać, ale nie chciało mi się, mieliśmy VR-ki, więc dzisiaj po prostu sprawdzimy tą podróbę, bo niedługo wychodzi I'm a Cat już full wersja, więc będzie super. Więc łapkę w górę zostaw i my zaczynamy story mode. Jesteśmy takim słodkim kitku, ojeju, jeju, takim brązowym kiteczkiem. Jesteśmy słodkim brązowym kitkiem i babka tutaj jest ta stara rura. Co może ma coś? <gasps> Co to jest? Grażyna, ty stara ruro. Co ty przyniosłaś do domu? Jakiegoś innego kota, jakiegoś innego kitka. No jak tak możesz, Grażyna? A my jesteśmy tacy słodcy, ojojoj. I co robisz, kitku? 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 Nie, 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 kitku, nie! Zepchnąłeś kwiatka! A to moja rola jest. O nie, Grażyna się wkurzyła. I co? O ty skubany. No i uciekł. Uciekł, o jeszcze dla mnie poszło. O nie, ty czarny kocie. Pozbędę się ciebie, przynajmniej mam jakiś super cel. O nie, nie, to jest wojna. Jesteśmy kitkiem! O jeny! Ło! I co? I ty o ty, o ty! Co? O ty... Co mruczysz? Hop! <laughs> Mogę skoczyć, ale super mam łapki! A, jestem kitku! No co się wkurzasz, no? Co się denerwujesz na mnie, kurczę? Nic ci nie zrobiłem. Jaki mamy wypierdziany do... Nie mogę iść, nie mogę uciec stąd! Nie, bo muszę zrobić samouczka tutaj oczywiście. No i spychamy to. Pyk! Ny, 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 ny. Szybko, szybko, szybko do boksa. I jak mam wejść tutaj? I... O, muszę tu kliknąć. Tak, schowałem się, tak! Jeny! I przychodzi babka i nakrzyczała na niego, czyli ja potrzebuję go wywalić z domu. Będzie wojna! Tak jest, nowy kitku! Nie ze mną te numery! Młahahaha! I kot dostał opierdziel, tak? Ny, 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 ny. Cześć Grażynka, jak super, jak super, że pomogłaś mi. Ojeju, jaka ty jesteś obrzydliwa. Gdzie twoje wodogłowie? Masz leciutkie, ale ja wolę tą starą Grażynę. No co ty się denerwujesz, no? Kurczę, nic ci nie zrobiłem, a się denerwujesz, nie? Mamy taki super drapak! Ło! Mogę tu wejść szybko, o! Tak, mogę wejść na ten drapak, Grażynka! I mamy rybeczki. Mamy Nemo tam, widziałem Nemo chyba. O jeny, Grażyna, gdzie się patrzysz? Grażynka!
Ale mamy super widok! Grażynka, czy my mieszkamy wysoko? Powiedz mi, czy my mieszkamy jakoś wysoko? Co, kocie, co? Dobra, musimy go w coś wkopać. I możemy pójść na górę. Dobra, musimy zwiedzić tu, musimy... Jo! Ej, naprawdę tu jest dużo miejsca. Tu są jakieś zielone korale. Ty, lustro nie działa. O nie. I co my tutaj mamy dalej? Okej, mamy tu jakieś biureczko, mamy tu łóżeczko, na którym możemy się położyć. Super. Tylko moje pytanie jest inne w takim razie. Czy Grażynka tutaj wejdzie? I czy ja się mogę chować tylko w kartonie? Chomiczek! O mój Boże, tu jest chomiczek! O, tutaj jest ten rozwalony kwiatek, fajnie. I co ja mogę zrobić dalej? To jest bardzo dobre. Dobra. I hop! Hehe. Chyba mi się nie udało. A, bo tu jest kwiatek, dobra. Mamy kwiatek. Nie? Przecież przed chwilą mogłem coś tu zrobić. Czuję się oszukany lekko. A bo ja gazówkę wstawiłem! O! Mogę sobie coś ugotować? I... No, o! Mam kiełbaskę! Dobra, ja się chowam, bo ja nie wiem, czy ja nie dostanę opierdzielu za to, że zjadłem kiełbachy. A zjadłem, dobre były. Kiełbaśki dobre, super, super kiełbaśki. Grażyna ma mi gdzieś. O. Czy mogę wejść do kominka? Nie mogę. To może telewizor pooglądamy. O, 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 o. O, o. Grażynka! Jaki zrobiłem tutaj friki, friki, tu, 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 tu. Szybko, szybko. Muszę uciec. I tak, uciekłem. A ona mi złapała. Grażyna, no jak to? To nie ja byłem, naprawdę, Grażynka. Grażynka, to nie ja byłem. Na razie jeśli mam ocenić gierkę, to powiem wam, że bardzo ciężko się nią tutaj steruje. Jest naprawdę upośledzona. Ale czy to oznacza, że ja mogę się tylko w tym kartonie chować? Tu jest kaczuszka! O, mam, ale super, mamy kaczuszkę, mamy tu bardzo mało... O. No nie! No to jest nie fair.
To co, ja mogę się chować tylko w tym kartonie? Ale ona mnie znalazła w tym kartonie przecież. Ty stara ruro! O nie! Ten czarny pchlarz! Jeszcze trochę i ten czarny pchlarz mnie wykopie stąd. Gdzie on jest? Gdzie? O ty pchlarzu! To oznacza wojnę! Mam rybkę! I co ja mogę z tą rybką zrobić? Gotuję rybkę! To ja się chyba schowam. Ja trochę nie wierzę temu, że ona mnie nie skrzywdzi za ugotowanie rybki. Zjadłem rybkę. Grażynka, bo mi się kończą rzeczy, które mogę ci zepsuć. Robi się mały problem. Naprawdę, robi się malutki problem. Dobra, teraz szybko uciekamy. Raz, dwa. Jestem fortepianem, jestem fortepianem. Nie, nie, Grażyna, nie, nie! Nie! Wyrzucił mnie. Ale jak to? Ale jak to? Zostałem wyrzucony z domu? No dobra, jest tu ten śmierdziel. Tak jest, tylko ja nie rozumiem jednego, skoro mam tylko karton do chowania się, to jak ja mam być Tutaj też mam karton! O kurde! Czyli robię tak, chowam się i co? Babka mnie widziała? Babka nie? Babka idzie kogoś opieprzyć. Idzie twardo do mnie i co? Nie widzi mnie. Ale to nie... Ale ona też nie widziała tamtego kota. Czyli ja muszę... Okej. Dobra, to ja już wszystko wiem. Muszę wrobić ją, jak wszyscy wrabiają mnie. Dobrze, musimy cię śledzić. Din, din, din. Profil niski. Din, din, din. Din, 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 din. Dobra, muszę zobaczyć w takim razie, gdzie jest karton na górze. Tu nie. Tu nie. No musi być tu karton gdzieś. W takim razie. A mogę się pod łóżko schować? Nie? To gdzie ja się tu mogę schować? Ej! Gdzie on poszedł? Gdzie poszedł ten pchlarz? No przecież na górę szedł. Nie, ty jednak nie poszedłeś na górę. Ale jesteś tu, to oznacza, że... Szybko, szybko, szybko. Wskakujemy tutaj, rozwalamy i się chowamy, siup. On nie wie, co się stało i poszło na ciebie. Mua, ha, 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 ha. Jestem dobry, tak jest. <laughs> I w sumie to jest ciekawe, że walczymy z innym kotem. To jest fajne akurat. Ale gdyby tu sterowanie było lepsze i nie było to na telefon, i nie była to totalna podróbka, to byłoby super. Tak.
No co? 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 Co się na mnie tutaj łacha drzesz, no? Okej, on idzie tu. I tu jest kupa. Ale co za tym idzie? To, że tu nie ma tutaj nie ma niczego, gdzie mógłbym się schować. Halo, kocie? Kitku czarny, gdzie jesteś? Kitku? Kitku? <laughs> Babcia oglądała telewizję, o! No i co stara ruro? Ho, to ty jesteś! Na, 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 na. Ha! Dobra, on jest tam. To oznacza? Chyba tego kwiatka mogę zepchnąć, co? Nie mogę! Ty webi tu nie marudź, proszę cię. Co? No właśnie, mnie tutaj... No. Ale co ja mogę zrobić? I właśnie tutaj jest giga problem, ale mamy chomika. Coś możemy na pewno z chomiczkiem zrobić. Cześć, chomiczku! Cześć! Mogę cię kopnąć! A mogę cię złapać? Gol! Ej, dobra, tak. Ej, naprawdę ja jestem chyba głupi. Mogę wziąć podpowiedź, ale co z tego? Dobra, cicho bądź, cichaj tam, kiteł. O nie, ja nie mogę wejść do te biurka, ale skamuwa. Ale bardzo ładny domek, tak swoją drogą jest giga ładny, ale co z tego, jeżeli on se chodzi? Okej, potrzebuję pomocy. Tutaj mam I tu jest karton! O! Naprawdę mogę żyrandol rozwalić? Co? Ej, ale ja nie widziałem wcześniej tego kartonu. Ej, to może w tej łazience jednak też jest jakiś karton do schowania, a ja nie widzę go. Czy mam tak stanąć po prostu, kiedy on tu będzie? To jest bardzo dobre i ciekawe pytanie. O, on tu idzie? I ja się chowam. On się zastanawia i na kogo pójdzie? Na mnie czy na niego? Tak, na niego! Wystarczy, że się schowałem za wanną. Tak! Młocha, ty czarny kocie, już po tobie! Nie czułem takiej satysfakcji od momentu, kiedy pozbyłem się Roxy. To i teraz idziemy na górę. Chodź, kuci, no chodź, chodź, zaraz cię wyrzucę z domu, wyrzucę cię z domu. Ny, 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 ny. Chodź, wyrzucę. Jest jeszcze lampa, którą też mogę na ciebie zrzucić winę. Tylko musisz tu podejść. Na razie to się kręcisz, kręcisz śmigło. Tak! Udało się! Tak! Wyrzuciłem go! Jej! Muahahaha! A co daje mi sandbox mode? Mogę tutaj chodzić i w sumie tutaj... Czy ja już całą grę zrobiłem tak naprawdę? Ładna kuchnia swoją drogą. No dobra, to słuchajcie, to była najlepsza i największa podróba I am a Cat na telefon. Jeśli będziecie chcieć więcej odcinków takich, to dajcie znać, bo jeszcze jest dużo takich podrób i są jeszcze ciekawsze niż ta. Ta wygląda chociaż jakoś znośnie, a tamte są naprawdę do dupy.